Od dzieciństwa interesowałem się matematyką, a zwłaszcza matematyką ruchu. Temat ten jest badany w ramach teorii układów dynamicznych. Pogoda, produkcja białych krwinek, ruch kul na stole bilardowym, tworzenie się korków w ruchu drogowym itd. Są przykładami układów dynamicznych. Interesuję się dwiema podgałęziami teorii układów dynamicznych, jakimi są dynamika topologiczna i teoria ergodyczna. Analiza układów w ramach matematyki zależy w pierwszej kolejności od ich modelowania abstrakcyjnego. To wiąże się z zachowaniem pewnych informacji, a odrzuceniem innych. Należy na przykład zdecydować, czy cząsteczka gazu będzie reprezentowała jako punkt, kula czy bardziej złożona struktura. Bardzo istotne jest ustalenie, jak optymalnie przedstawić dany układ z punktu widzenia precyzji, wydajności, możliwości rekonstrukcji, ograniczeń przechowania lub innych parametrów w zależności od konkretnych okoliczności. Na przykład z współautorami rozwiązaliśmy problem optymalnego zanurzenia układów dynamicznych w pewnych układach kanonicznych.